Choć do zabawy nie potrzebują specjalnej okazji, w środę legionowscy seniorzy ją mieli. Ich tegoroczny piknik pod chmurką zbiegł się z okrągłym jubileuszem miejskiego oddziału Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów.
Ten jest szczególny, ponieważ obchodzimy w tym roku czterdziestolecie istnienia. Tak więc początek z-, Polskiego Związku Emerytów, Rencistów, Inwalidów w Legionowie rozpoczął się od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego.
Dwaj honorowi goście imprezy w tamtym okresie dopiero żegnali się z pieluchami, co oczywiście nie przeszkodziło im w Moku na Norwida celebrować z seniorami ich święta, a ich piękniejszą część obdarzyć tyleż sprawdzonym, co miłym komplementem.
Dziękujemy za zaproszenie. Czujemy się bardzo dobrze z rówieśnikami. Eee, Zawsze miło się spotkać, powspominać, jak to te czterdzieści lat minęło. Zazdrościmy, zazdrościmy takiego wigoru, chęci życia, że tak pięknie śpiewacie i to nie pijąc.
Tak.
Śpiewamy tylko po wypiciu.
Panie wyglądają tak promiennie, tak wspaniale, tak uśmiechnięte, z roku na rok młodsze po prostu. Zastanawiam się, czy niektóre z pań w ogóle w Związku Emerytów powinny działać.
Rzucić na przykład.
Jakaś młodzieżowa sekcja powinna zostać uruchomiona.
Na to przyjdzie pewnie jeszcze poczekać, ale już teraz legionowski oddział związku pracuje pełną parą. Dość powiedzieć, że ponad trzystu środowych piknikowiczów to niespełna jedna czwarta jego członków. Dla emerytów, rencistów oraz inwalidów organizacyjne legitymacje z roku na rok stają się coraz bardziej cenne.
Od paru lat, ponieważ widać naszą organizację, ponieważ robimy bardzo dużo w mieście i spotkań, i wyjazdów, i biletów do teatru na, na różne uroczystości. Ludzie wiedzą, że ten związek nie jest skostniały, tylko żywy, żywy organizm, który ciągle myśli, jak tu ludziom ubogacić ich życie.
Za kadencji poprzedniego i obecnego zarządu jest to uwidocznione w dużej ilości ludzi. Pokazaliśmy, że są emeryci, że potrafią się bawić, a jubileusz to jest przy okazji.
Skoro już się jednak przydarzył, uczczono go jak zwykle rozrywkowo. Kto chciał, biesiadował przy stole, inni dziarsko zebrali się za testowanie betonowego parkietu. I w jednym i w drugim przypadku bardzo pomagała płynąca ze sceny muzyka, bądź to w wykonaniu wokalistów z chóru Erin, bądź serwowana przez zawodowych klezmerów. A ponieważ w tym roku dopisała uczestnikom pogoda, trudno się dziwić, że ich zabawę przerwała dopiero cisza nocna. Chociaż jak można się domyślać, nie wszystkim.